Takie rzeczy powinny się dziać takie rzeczy powinni robić polscy artyści. Powinni udostępniać e, jak najszerszemu gronu swoje akapele. Chętnie usłyszę zajebiste wersje, e, nowe wersje na tych bitach, nowych piosenek, po prostu. Ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie. Że porwę ją i w sercu schowam na dnie Mo, tań, stań, stać, tań, stań, stać, tak w każdy weekend Jesteś ostrym zawodnikiem, masz technikę na panienki Puszczasz im moje piosenki Tak, tak, wchodzę w blisko, album sprawdź, to nie wszystko Mam co grać, zagram wszystko, we play się śmieję, znób coś więcej. Chodzę w branżę, bo ją kocham pełniam sen i nie poprocham w domach i na blokach Wszędzie tam, bra sobota Zawsze wszędzie, gdzie się da SO bez półdzielnia Do kolendy cię zagrzewa Lapi z tym nie będą ziewać Już nie musisz ich rozgrzewać Nie ma z nie ma trzeba Krok do tyłu i dwa w przód Balet na dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją. Jesteś ostrą zawodniczką, masz co chcesz, możesz wszystko spódniczką kitrasz nobcy. wiesz co lubią wszyscy chłopcy Przed się walczasz mnie, Coco Chanel Mademoiselle Skrapiasz szyję i masz komplet, chodzę w ciebie jak woda w gąbce Zabijasz mnie na słuchawki, do taksówki zbiega stawki Razem wbijamy się w sale, w skarbie wyglądasz wspaniale, ale... Ty to przecież wiesz, możesz wszystko, masz co chcesz Teraz tylko wyłącznie to są tańce, więc się wiesz Dziś jeszcze spotkamy się, DJ puści mięsko, sorry Póki co skarbie pozwolisz, rób co musisz, do dowoli Nikt ci tego nie zabroni, bo co ktoś miałby to robić Każdy ruch twój salę zdobi, stać tańcz, tańcz głupia. Nie wiem, czy to są nietypowe inspiracje. No to, to, są, wiesz, tak naprawdę inspiruje mnie wszystko, nie tylko muzyka i nie tylko hip-hopowa muzyka, każda muzyka. E, inspiracje można zaczerpnąć nawet z disco polo, tak e, niechlubnego i źle traktowanego przez e, hip-hopowców w Polsce. No i w ogóle ludzi, którzy, e, wiesz, robią jakąś, e, no nie wiem, może, czy mogę nazwać niszową muzykę alternatywną, e, obojętnie jakąś tam, powiedzmy, amb ambitną. E, w każdym bądź razie wiesz, ja czerpię inspirację ze wszystkiego.